Nie dadzą zjeść. O tak niech stoi sobie.
Halo?
Halo. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Słucham. Dzień dobry.
Janusz Kobyłka z tej strony.
No, słucham.
Panie Krzysztofie, chciałbym panu zaproponować.
Tak?
Proszę czekać. Twoja rozmowa będzie kontynuowana za chwilę.
What?
Please hold on line. We are trying to reconnect.
Panie Krzysztofie?
Tak.
Dzień dobry, panie Krzysztofie. Janusz Kobyłka z tej strony.
Dzień dobry. Słucham?
Janusz Kobyłka z tej strony.
A, bardzo mi miło.
Mi również, panie Krzysztofie. Panie Krzysztofie, chciałbym panu zaproponować pewną współpracę, bo z racji tego, że pan jest człowiekiem godnym, uczciwym, sprawiedliwym, jak już to pan wielokrotnie na filmikach podkreślał.
A jaka współpraca?
Tak? Jeszcze raz, panie Krzysztofie, troszkę głośniej prosimy.
Jaka współpraca?
Współpraca, chciałbym od pana wynająć powierzchnię płaską, płasko wolno stojącą na ogrodzeniu. Poszukujemy po prostu, jesteśmy agencją reklamową i chciałbym wynająć od pana no, 2 metry płotu na reklamę. I niech mi pan powie, panie Krzysztofie kochany, jaka byłaby cena za ten płot Boży od pana?
Płotu?
Płotu.
A po co pana płot? Dla mnie, co, chcesz pan rozebrać płot?
Nie, panie Krzysztofie, ja pana nie chcę rozbierać w ogóle. Ja chcę od pana płot wynająć.
A po co płot mój dla pana?
Bo ja mam takie plandeki Boże z reklamą po prostu kościołów parafialno-bożych.
A, powiesić plandechy na płotu, tak?
Tak. One są akuratne, sprawiedliwe.
To mów pan, że pan chcesz powiesić te billboardy na płocie, a nie płotu wynająć.
Tak.
Ja zrozumiałem, że jak...
No, panie Krzysztofie, billboardy chcę wynająć.
Proszę pana, no można powiesić.
A proszę pana, jaka cena pana interesuje?
Jaka cena?
No?
200 złotych.
Okej, a dobrze, niech pan powie jeszcze jedną sytuację, bo tam kiedyś pan mówi, że major świętej pamięci mamę do stawu wyrzucił. Chciałem zapytać, czy to prawda.
Powtórz jeszcze raz.
Że pan kiedyś mówił na filmiku Bożym, że świętej pamięci major wyrzucił mamę do stawu.
Słuchaj pan, to na te pytanie nie odpowiem panu, bo nie wiem.
Mhm.
Nie wiem, proszę pana.
Nie wie pan, czy to była mama, czy brama?
Proszę?
Nie wie pan, czy to była mama, czy brama?
Co on powie?
Nie wiesz, czy to była mama, czy brama. Co on wrzucił? Mamę czy bramę? Czy oboje?
A powiem tobie, człowieku, na te pytanie nie odpowiem, dlatego że mama leży, mama leży w grobie i w ziemi i tak dalej.
Dobra. Dobrze, to może przejdźmy... No. Leży. Mhm. Okej, a panie Krzysztofie, jeszcze przejdźmy do treści tych reklam na płocie, na banerach. Czy, no ogólnie tak, no mamy tam reklamę różnych kościołów, no i mamy też reklamę paszy dla knurów. Czy możemy tam też paszę dla knurów wywiesić, bo pan, że się jest knur, to akurat byśmy to...
Proszę pana, wie pan co, na takie coś to ja cię rozłączę się, jeżeli pan będziesz mnie obrażać.
Nie, ja pana nie obrażam, po prostu tak mówię to, co ludzie mówią.
Proszę pana, ja trzody chlewnej nie trzymam i tak dalej.
Czyli byłaby szansa wywiesić taką reklamę.
Słucham?
Byłaby szansa taką reklamę wywiesić.
No, jak powiedziałem, cena 200 zł. Przyjeźdź pan, to proszę pana.
I psiora dno możemy tam normalnie dawać, co chcemy.
Słucham?
I wszystko możemy tam dawać na te reklamy, tam co chcemy i tylko żeby 200 zł zapłacić, tak?
Tak.
No i dobrze. To pozdrawiam też redaktora Jacka, to będziemy dzwonić jeszcze.
Pozdrawiam.
No.
Ale halo, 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 halo.
No, to na razie. No. Halo, halo. No.
Ale dzwonić do pana Jacka.
No, ja do pana Jacka nie mam numeru, do pana, panie Krzysztofie, będę dzwonił. Pan jest tylko akuratnym i sprawiedliwą osobą
Proszę pana.
Na ten, dobra, na ten numer, na ten numer, na ten numer.
decyzyjną będę uważał.
O, tak jest, dobra.
Na ten numer, tak.
Okej.
Na ten numer będziemy dzwonić.
Dobra, to
Dobra.
No,
pozdrawiamy.
Nara, nara.
no, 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 no.
Lara.
Nara. Ty, nie to zje.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Jak się pan nazywa?
A dobrze.
Jest, panie Krzysztofie, obok pana pan Jarek od psa Arona.
Jest.
Pozdrawiam go.
Również pozdrawiam, dzięki.
Wyrażam zgodę na upublicznianie mojego głosu.
Tak, nagrywam. Zresztą było napisane.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam psa Arona.
Panie Kononowiczu.
Wzajemnie.
Nazwisko nie można wymienić, bo RODO.
Panie Kononowiczu, ja mam pytanie.
Słuchaj pan, jeszcze raz powtórzę panu. Nazwisko nie można wymienić, bo RODO.
Dobrze, ale ja mam pytanie do pana.
Słucham?
Ja mam pytanie do pana.
No to dawaj. Prosto z mostu.
Czy ma pan stulejkę?
Czy masz stulejkę?
A tutaj jest tulejka.
No to niech ci wyjaśni.
To wyjaśnij.
No to jest takie...
Takie coś na penesie.
Znaczy?
No penesie.
Takie coś na przyrodzeniu.
No proszę pana, tego słowa to ja nie znam.
A czy robił pan palcówkę z tatą?
Tak, rozmawiasz pan z Krzysztofem.
<laughs> Głuchy. Czy robiłeś palcówkę?
A czy robił pan
Co?
Czy kurwa ty naprawdę babcie, czy palcówkę robiłeś z ojcem?
palcówkę z tatą?
Wiesz pan co, za takie rzeczy to ja nie będę odpowiadać na pytanie.
Dobrze. To tyle było. Dziękuję panie Krzysztofie i dziękuję panie Jarku. Do widzenia.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam. Halo, halo.
Halo, halo.
Słucham?
Witam pana Krzyśka.
Witam.
Co tam u pana słychać?
A, wszystko w porządku?
No i bardzo dobrze.
No.
Lublina pan nie chce sprzedać?
Nie?
Nie na sprzedaż.
Nie?
No nic, to ja szybki telefon tylko. Zdrowia życzę.
No, dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Halo? Halo, halo.
No dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry.
Tarocista Boży z tej strony, z Dress Label Studio. Witam cię serdecznie, Krzyśku. Jak zdrówko?
A, bardzo dobrze.
Co tam robicie? Jarek od psa Arona jest?
Jest.
A, fajno, elegancko. Ja to kurde wczoraj całą noc nie spałem, bo
Jarek nagrywa.
wszystkie odcinki oglądałem, kurde, i fajno, elegancko.
A skąd jesteś?
Z Olsztyna, Krzychu, ja kiedyś byłem u siebie.
Z Barszczewa?
Z Olsztyna.
A z Olsztyna.
Ja z Warmii. Z Warmii, tarocista. Ja kiedyś...
Bardzo pozdrawiam cały Olsztyn. Jak będziesz kogo spotykać z Olsztyna, to pozdrów ode mnie, od Jacka i od hał, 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 hał.
O, właśnie, brawo, brawo!
Brawo! Dawaj, dawaj!
Menele tam, brawo!
Menele!
Krzychu, trzymaj się tam, cholera jasna.
Trzymaj się.
Trzymaj się.
Hej.
No dobra, będę się trzymać.
Cześć!
Cześć.
Cześć.
Widzisz, jak wesoło?
Ty, jak on mówi cześć, to ty nie odpowiadaj, dlatego że na głośniku jest, wiesz, ci powiem, takie czyszczenie.
Nie, dobra.
Halo, halo.
Halo, Krzysiu!
Halo! Słucham!
Krzysiu!
Słucham!
Krzysiu!
Słucham!
Krzysiu! Krzysiu, to ja, Mariolka!
A, dobrze, Marioluś.
Krzysiu, co robisz?
Siedzę na kanapie.
A mogę przyjść do ciebie?
Przyjść?
A umyjesz mi plecki, Krzysiu?
Co?
Umyjesz mi plecki?
Czy plecki umyjesz?
Plecki? Umyję, umyję. I dupeczkę umyję.
O, Krzysiu, a jak tam u ciebie zdrówko?
A dobrze?
U mnie dobrze. Możemy u ciebie zamieszkać z dziećmi?
No ja też pozdrawiam ciebie.
Byś poznał moje dzieci piękne. Byśmy razem je wychowali, Krzysiu.
No, dobra.
A kochasz mnie, Krzysiu? Pamiętasz mnie czy nie?
Kocham ciebie z całego serca.
Ojeju, Krzysiu, jak mi słodko teraz na serduszku.
No, ja też ciebie pozdrawiam, Mariolciu.
Krzysiu, a będziesz w kościele w niedzielę, czy nie?
Słucham?
Będziesz w niedzielę w kościele?
Jeszcze niedzieli nie ma.
A czemu, Krzysiu?
Nie, jeszcze mówię, niedzieli nie ma. Jak będzie niedziela, to Jareczek może zawiezie.
Krzysiu, mam pytanie.
Tak, dawaj, prosto z mostu.
A wychowasz moje dzieci?
A co, dzieci masz?
No dwójkę, ale mąż nas zostawił, pijak bandycki, okrutny.
Menel!
Ale kto?
Menel.
Menel zostawił dzieci.
A,
Krzysiu, mam pomysł.
słuchaj, jak przyjedziesz, to porozmawiamy, czy kocham, czy nie, ale na pewno będę kochać.
Wychowasz jak swoje, tak?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
A co dzisiaj robisz, Krzysiu?
Siedzę na kanapie.
A mogę z tobą?
Co?
Mogę z tobą?
Czy może z tobą?
A, nie, nie ma ciebie tutaj koło mnie.
Krzysiu, Krzysiu, mam nadzieję, że nie pijesz alkoholu.
Tak. Powtórz.
Pijesz czy nie pijesz alkoholu?
Nie, nie piję alkoholu.
Ja też nie piję. Ja jestem katoliczka.
No dobrze.
Dobrze, Krzysiu. Ja przyjadę niedługo.
No dobrze, wszystko jest zdrówko, dobrze.
Czyli wychowamy razem dzieci?
Tak.
To dobrze, Krzysiu, cieszę się.
Słucham?
Cieszę się, że wychowamy razem dzieci.
No.
Otworzymy razem kanał na YouTube?
Otworzymy.
O, a Majora już nie ma, tak? Bo coś oglądałam ostatnio.
No, Wojtka nie ma.
To ja zamieszkam na jego łóżku z tobą.
No, dobrze.
A to się nagrywa, Krzysiu?
Tak.
O, to pozdrawiam ciocię Elizę z Gdańska.
Pozdrawiamy ciotkę Elizę.
Krzysiu?
Tak.
Czyli spotkamy się niedługo?
Słucham?
Spotkamy się niedługo?
No, jak chcesz przyjechać, to przyjedź, tylko żeby Jareczek był. Też.
Nie. Dobrze, Krzysiu, będę się odzwaniała niedługo. Na razie.
Na razie.
Halo?
Halo, słucham.
Halo? Dzień dobry, pan Krzysztof?
Tak.
O, co tam u pana słychać?
A wszystko po staremu.
Wszystko po staremu. Jak tam zdrówko?
A dobrze.
O, to się bardzo cieszę.
No.
No, to dobra, to na razie. Siema.
No.
Nara.
Halo.
Dzień dobry, pan Krzysztof Kononowicz.
Nazwisko nie można wymienić, RODO?
Witam pana. Marcin z Augustowa, z okolic. Słucha pan, pan zawsze mówi na filmach, że ma pan w Lipsku kogoś tam zmarłego, to jest grób, tak?
Tak.
A może pan podać nazwisko? Ja bym znalazł ten grób i ewentualnie bym zdjęcia porobił, wysłał.
Ale gdzie?
W Lipsku.
W Lipsku? Czy ja mogę przyjechać?
Nie, czy pan może podać imię, nazwisko tego zmarłego, co tam nie żyje? Ja bym porobił zdjęcie i wysłał zdjęcia dla pana.
Słuchaj pan.
No.
Imię mogę powiedzieć, nazwisko to RODO.
Ja rozumiem, ale wie pan, jeżeli pan powie, że jakiś tam, nie wiem, Józek, no to Józków na cmentarzu może być wiele, nie?
No. To jest z mojej rodziny i kto umarł, to umarł. Odeszedł, niech spoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Amen. No.
Amen.
A jak tam zdrowie, panie Krzysztofie?
I powiem tak panu, że nie można nagrywać osób zmarłych, a
Ale ja mówię o zdjęciach, wie pan, może pan by zobaczył mogiłę, chciałby pan zobaczyć, jak wygląda mogiła i tak dalej, nie? Ale skoro pan nie chce, to nie będę nalegał.
no, to wie pan. Ale powiem panu, że nie można, bo to jest zabronione ustawowo, że kto odeszedł do grobu, to powiem, nie można nagrywać i nie można chodzić.
Jak pan uważa? Ja uważam, no ja myślałem, że pan po prostu chciałby zobaczyć mogiłę swojego bliskiego, nie?
A co pan chcesz zawieźć mnie?
Nie, ja bym ewentualnie zrobił zdjęcie dla pana, wysłał na maila tam do Jacka.
Słuchaj pan, ja wiem, kto jest i tak dalej.
No.
No, jak Jacek mnie zawiezie, będę w Lipsku i złożę kwiaty, złożę znicz postawię, czy dwa znicze kupię. No i pan mnie zobaczysz i na cmentarzu może w Lipsku i porozmawiamy wtedy.
Ja codziennie na cmentarzu w Lipsku nie jestem, no ale tam czasami bywam, bo mam też tam rodzinę leży w Lipsku na cmentarzu, bo jestem z okolic Augustowa.
No, to dzwoń pan do Jareczka, żeby mnie zawiózł. To może spotkamy się na cmentarzu.
Może tak. Wesołych i zdrowych świąt życzę dla pana.
Dziękuję bardzo.
Również do widzenia, pozdrawiam, hej.
Pozdrawiamy.
Cześć.
Cześć.
Cześć.